Cześć, witajcie. Meket, Kasper, COLT Wrocław, kłaniamy się nisko jak zwykle.
Siema.
E, jesteśmy na The Tactical Games. E, zajebiste zawody na strzelnicy Pawłów. E, czegoś takiego w Polsce jeszcze nie było. Postaramy się Wam pokazać poszczególne stage i co się tu w ogóle dzieje. Poza tym pokażemy Wam też, kto się tu wystawia. Między innymi my też tu jesteśmy, czyli to jest najważniejsze. E, Młody Klaus i stary Johan wracają po, po krótkiej przerwie z Iwy.
Mówiłeś, tam gdzie te roboty jeżdżą, nie?
Zaczynamy.
Dokładnie. E, robimy dzisiaj tournée po stoiskach e, i pokażemy Wam, co ciekawego tutaj możecie znaleźć. A ciekawych rzeczy jest tu naprawdę sporo. Szczerze powiem Wam, że tak, na tak dużej imprezie naprawdę dawno, dawno nie byłem e, i a na trochę tych imprezach byliśmy, więc e, generalnie jest to zrobione z mega, mega rozmachem, więc oglądajcie, zobaczycie na pewno.
Co jeszcze chcemy pokazać? Właśnie dotarł do nas nasz, nasz człowiek i przyjaciel naszej ekipy, Ogór. Witamy. On też dzisiaj będzie wspierał nas, jeżeli chodzi o, o ten event.
Witam panie Marcinie, witam serdecznie. <laughs>
Eee, Swarovski Optic, Kales Optics również nas wspiera. Teraz zobaczycie coś, czego, czego, czego w Polsce w ogóle nie zobaczycie.
Nowość na strzelnicy Pawłów.
Chyba nawet na skali europejskiej, w takich obiektach cywilnych, treningowych tego nie ma.
Słuchajcie, chłopaki grubo, grubo poszaleli w Pawłowie i zrobili oś, osobną oś z okopami. I tutaj znajduje się jeden z torów, Tactical Games. E, zaraz zobaczycie, jak wygląda przebieg jednego z zawodników. No, na mnie robi to mega wrażenie. Jeszcze takiej osi w Polsce nie widziałem. Są różne opcje strzelania z samochodów, ale żeby ktoś zrobił okopy, no to tego jeszcze nie było.
Tak, tutaj zobaczycie coś, coś, coś naprawdę nowego. Wejdźcie, zobaczcie, jak to wygląda.
Ja bym tu nagrał jakiś odcinek, nie?
No, to za...
Mamy głównego sprawcę tego zamieszania, czyli Mateusza, głowę.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Eee, zajebisty event. Zaczęliśmy od bramy, będziemy lecieli wszystkie tory. Dziękujemy za zaproszenie.
Fajnie, że przyjechaliście, miło was gościć. Korzystajcie.
Powiesz nam coś więcej na temat, na temat tych zawodów?
Tak, e, pierwszy raz poza Stanami Zjednoczonymi zrobiliśmy Tactical Games u nas w Polsce, z czego jestem super dumny. Mamy prawie dwieście zawodników z jedenastu krajów świata. Jesteśmy po pierwszym dniu, na razie Polska prowadzi, pięciu naszych jest na, na pierwszych miejscach po wczoraj.
No i też się czuję. <laughs>
E, trzech Amerykanów, ale gonią mocno. Trzymamy kciuki za naszych. Zostały dzisiaj cztery tory do strzelania. Słonko mamy piękne, pogoda jest cudowna. Udało nam się zorganizować wszystko tak, jak chcieliśmy. Jestem mega szczęśliwy. Pokażcie, jak to wygląda, widzowie sobie.
Gratulujemy.
Dzięki chłopaki, bawcie się dobrze.
Dzięki, na razie. Jesteśmy na torze numer jeden, chyba najciekawszy Tomek tor na tych zawodach. E, troszkę odmienny od, od takich standardowych Tactical Games.
Mega, mega. Tego żeście nie widzieli, myśmy nie widzieli i wyście też nie widzieli.
Dokładnie, my też tego jeszcze nie widzieliśmy. E, czekaj, bo tu wychodzą zawodnicy. Tor generalnie e, naprawdę, zresztą sami zaraz zobaczycie roboty, szukanie celi, samochody, jest tu wszystko.
Powiemy krótko, dzieją się tutaj cuda.
Dokładnie tak, chodźcie.
Zapraszamy.
E, zawodnicy zaczynają od tego, że mają osiem ukrytych tarcz, muszą je ostrzelać, po czym wychodzi na nich jeżdżąca tarcza w postaci robota, którą na nich naciera, muszą ją strzelić, kończą blachą, przechodzą na karabin i strzelają na dwieście metrów do jeżdżących robotów tarcz.
No.
No masakra, generalnie strzelałeś kiedyś do jeżdżących robotów?
Miałem okazję, ale tutaj słuchajcie, jest to tak odwalone, że no, kosmos.
<laughs> Zaraz zobaczycie, tam są w ogóle drzewka i,
Mamy, mamy robota na krótkim dystansie i mamy, jak nam się uda to nakręcić na dystansie tam dwieście pięćdziesiąt dwieście metrów. Są specjalne ustawione krzaczory i drzewa, za które te roboty wyjeżdżają w różnej, w różnej konfiguracji.
i one jeżdżą między.
Także nie mamy z góry określonego tego, jak, jak te roboty jeżdżą. E, tak jak mówiliśmy, pierwszy naciera na strzelca tutaj między samochodami, które zaraz zobaczycie, a na samym końcu są dwa roboty, które, które się mijają i, i do nich się strzela z karabinka. Tutaj pistolet, tam karabinek, czyli połączenie dwóch różnych rodzajów broni.
Generalnie stage trochę taki piro, nie?
Tak, tak.
Delikatnie, że wiesz, takie sytuacyjne, e, natomiast jeżdżące roboty, no tego jeszcze nie było.
Dwa kolejne tory, typowo wysiłkowe. E, Jak sobie później zobaczycie, na jednym jest e, przeciąganie liną ciężaru, e, przenoszenie worów dosyć ciężkich o różnej, różnej gramaturze, przechodzenie przez wał, typowo wysił-, wysiłkowe, połączone ze strzelaniem. Także zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Kasperku, coś, coś ten?
No tak, no, chodzi o to, że generalnie masz się zmęczyć ogólnie, tak?
Twoje, twoje uwagi?
Różnymi tam ćwiczeniami, czy tu przepychaniem worów, tak? Czy, e, czy przeciąganiem liny z obciążeniem. Przebiegasz przez wał, No i tu masz już precyzyjne strzelanie, w którym masz opanować zmęczenie, opanować puls, oddychanie i tak dalej. Po prostu masz to zrobić celnie. I z pistoletu i z karabinu. W ogóle ciekawa opcja z tym przebieganiem przez wał. Generalnie takie bardzo statyczne strzelanie, natomiast tu chodzi o to, żebyś się, siebie opanował i swoje zmęczenie. No i strzelał po prostu jak najcelniej mimo tego dużego zmęczenia.
Powiem tylko tyle, że mnie, ja się męczę na sam widok, to, co się dzieje, także ten. Także powiem wam, że naprawdę zawodnicy dostają ostro w palnik, jeżeli chodzi o zmęczenie fizyczne i później muszą strzelać z pistoletu i karabinu.
A ja wam powiem, że <laughs> miałem dużą chęć wystartować. I po mistrzostwach Europy niestety przez kontuzję kolan odpuściłem sobie wszelakie aktywności.
Tak, ale ty jesteś trzysta lat młodszy ode mnie, więc to jest ta różnica.
No to jeszcze mam trzysta lat, żeby wystartować, nie? <laughs> Słuchajcie, tak jak wam wspominałem, generalnie to są pierwsze takie zawody tego typu w Polsce. Do tej pory odbywały się tylko w Stanach Zjednoczonych. Chłopaki pojechali do Stanów, wygrali tam. No i na licencji amerykańskiej, czy za zgodą Amerykanów, robią w Polsce takie zawody.
Tak.
Generalnie różnią się troszkę od takich standardowych, bo mamy te atrakcje, tak jak je wam pokazywaliśmy, czyli te roboty jeżdżące i tak dalej. Natomiast nie do końca to są takie zawody jak I P S C. To jest działanie na dużym zmęczeniu. O, tu straszny hałas. Działanie na dużym zmęczeniu i opanowanie siebie podczas strzelania. Więc jasne, dla zawodników ze Stanów i dla osób, które walczą o miejsca i, i chcą urywać te sekundy i ten czas, no to na pewno będą to świetne zawody. Natomiast dla wielu osób, które są z Polski i to są pierwsze ich takie zawody tego typu, no to przede wszystkim najważniejsze będzie na tych zawodach przeżyć i je ukończyć.
Właśnie, właśnie to ja tylko dodam od siebie, że tutaj każdy strzelec yy, no, musi naprawdę bardzo dobrze strzelać, mieć mega kondycję fizyczną, ponieważ tutaj się sprawdza maksymalnie. Tutaj nie ma miękkiej gry, tutaj naprawdę wszyscy dostają mocno, mocno po rajtuzach i muszą, muszą trenować zarówno strzelectwo, jak i samo strzelanie.
<laughs> Zresztą chodźmy tu, bo mamy sztangi. E, ja tylko dodam jedną zupełnie, że dziennie jest ile? Sześć torów, tak? O, widzicie, generalnie jest szybko, jest dużo ciężarów i jest strzelanie.
E, Poza strzelcami sportowymi tutaj też biorą ludzie ze służb. E, Jest to też dla nich jakiś tam poziom sprawdzenia się, jak wygląda przygotowanie, jeżeli chodzi o strzelca sportowca, jak wygląda przygotowanie, jeżeli chodzi o, o zawodnika ze służb.
Poziom rywalizacji jest naprawdę, naprawdę, naprawdę równy. Tutaj wszyscy przy, którzy przyjeżdżają, nie są przypadkowi, tak? Oni trenowali tutaj po, po rok, po pół roku. Przygotowali się zarówno strzelecko, jak i kondycyjnie, żeby to zrobić, co tutaj widzicie.
No bo mimo tego, że to są pierwsze takie zawody w Polsce, to chłopaki tutaj przygotowali już wcześniej jakby bazę pod to i rozwijają tą bazę, zrobili sekcję Tactical Games i trenowali naprawdę długo już pod to.
Tak. Tak, jest. Nawet sam obiekt siłowni, który jest tu postawiony, jest przygotowany typowo pod te Tactical Games, tak? Czyli yy, cały workout, całe, całe ćwiczenia fizyczne są przygotowane typowo pod te zawody.
<laughs> No, jest co dźwigać. Dobra, jesteśmy na torze czwartym i tak naprawdę to jest taka esencja Tactical Games, przynajmniej moim zdaniem, czyli wysiłek, maszyny, e, dziwne pozycje strzelania, tak? No i małe cele. E, w przypadku pistoletu tutaj mamy na, nie wiem, to jest pięć metrów, tak? Coś pewnie koło tego.
Tak.
Generalnie malutkie cele. No i na stówie mamy na karabin też malutkie blaszki, więc połączenie wysiłku fizycznego, takiego crossfitowego, z mega precyzyjnym strzelaniem, z nie do końca wygodnych pozycji, z wymuszonych pozycji. No i przy okazji, tak jak wam już pewnie kilka razy wspominałem w tym filmie, <laughs> że po prostu opanowanie siebie i swojego zmęczenia, żeby nie wpływało na to, jak strzelasz.
Tak, ta, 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 to wyważenie takie pomiędzy, pomiędzy wysiłkiem i strzelaniem, e, co zrobić troszkę może wolniej, ale dzięki temu strzelać precyzy-, bardziej precyzyjnie, co można zrobić szybciej.
Tak.
Tutaj każdy musi sobie w głowie to poukładać, jak ten stage ma, ma zrobić.
No tak, no i przede wszystkim, tak jak byliśmy przed chwilą na, na tym poprzednim stage'u, e, biegasz, e, ludzie krzyczą, dopingują, e, no i to gdzieś ta adrenalina w człowieku wzrasta i teraz chodzi o to, żebyś ty się uspokoił, wyłączył od tego i zaczął mega precyzyjnie strzelać, tak jak tam był pistolet, że tak w cenówki strzelasz.
Tak. Tak, bo ja, tak, tak jak ja to widzę, to właśnie mówię, to wyważenie, czyli, czyli tutaj tak naprawdę Punkty są ze strzelania, tak? Z czasów, z czasów też, ale punkty są ze strzelania, więc trzeba jakby sfokusować się na tym strzelaniu, ale też zrobić wszystko, wszystkie ćwiczenia, które są do, na danym stage'u na maksymalnych obrotach, więc to jest bardzo trudne moim zdaniem do ważenia. Dobra, Tactical Games trwa. My wracamy na nasze zaprzyjaźnione stanowisko, gdzie jesteśmy usadowieni, czyli Fabryka Broni Radom, o którym to stanowisku też odrębny materiał dla Was nagramy i pokażemy, jakie smaki tu mają. E, póki co, no, idziemy do biura, bierzemy się do roboty.
Więcej miałeś! <laughs>